Dobra. Siema, witamy was w drugiej części, dzisiaj tak już troszeczkę inaczej. O, patrzcie, takie petardki.
Dzisiaj jest grzecznie.
Odpal jedną petardkę i rzuć tam. Tam gdzieś krzaczki rzuć. Dawaj, od widza. Od widza wziąć.
Chociaż wolę położyć, bo to jak od widza, to kurna nie wiadomo, czy to nie dał szybkiego lotu.
Tak, nie, to, tak. Raczej... Tak, <laughs> szybkiego lądu, siarka szybka. Siema, Andrzej!
Skrócił to.
O, zaczynamy. Pan Mietek ze Złotej Góry, jak nas zobaczył, to powiedział, no cały rok strzelają i jeszcze w Sylwestra przyjechali. Nie dadzą pospać. Nie możesz zapalniczką odpalić? A. Zobaczymy, ty. To jest K212 chyba. Tak się wali, wali. Ło! Dobrze. Andrzej się odzwyczaił. Dawaj teraz tego, drugiego wariata. Andrzej się Ale siareczką pachnie ładnie. Ty, zbezcześciło tą trawkę trochę. O, jaka locha wielka, dawaj. Ty, on już Co?
Dobre te petardy były. Dobre te petardy były.
Ty, a pak się pali to jak flara ta siara. Widzisz? Normalnie pochodnia. Jak fungeschlagi z flarą, tylko tu jest pochodnia. Ła! Też myślałem, że zdechła. I właśnie dlatego petardy na siarę były bardzo niebezpieczne. Ty, ale tu ile trzciny było w środku. Ściółki dla ptaszków, zobacz ile tego. Ja?
O, patrz.
Nie dziwne, że one masówkę miały.
To jest gipsik.
Gipsik.
Tak waliłem.
O.
Amunicję kładziemy.
Amunicja.
Naboje. Działko.
Wreszcie będzie normalnie single shot odpalony. Ona od razu się o ścianę rozbijają, opa. Żeby nie było, to jest opuszczona droga. Do opuszczonego wysypiska śmieci.
Leć, maleńka, leć.
Tu tylko kochasie przyjeżdżają po nocy. Ty, z 50 metrów przeleciała.
Czekaj, weź jeszcze wyżej.
O.
O.
O, o, o.
Na kamień. Na kamień tak o.
<laughs> Już Andrzej przyjechał. No, pa, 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 pa. O, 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 o.
Kurna, jakie budki se założył, nie szkoda? Takie białe, kurna.
Jeszcze z siateczką na tę temperaturę.
Jeszcze siateczką, no.
One stówkę kosztowały.
Ile?
A, stówkę.
Kurna, w życiu bym nie dał.
100 czy 120?
Ja na swoje buty to wydaję, kurna, minimum 500 zł.
No ale u ciebie to mama kupuje.
<laughs>
<laughs> O, pa! O, w krzaczki!
Kurna, fajne.
Ty, dawaj singla teraz. Dawaj singielka. Opa. Dawaj go. Odpalaj. Single shotcik scream.
Ty, dobry ma ten pisk.
Fajny.
My żeśmy go nigdy nie wykorzystali w pełni mocy ze względu na to, że się rozbijały. Dawaj, podpalaj karabinek. Na patelnię! <laughs> Ty, dostałem tym pyrkiem. Na patelnię, ale nie podpaliło tego, rakietki.
Nie.
<coughs> Dawaj. Później będzie karabineczek, parę szeleczek, kolposków. Opa. Ty, powiem ci, ładnie poleciała. Ty, czekaj, wiesz co? Ja stanę, pójdę tam daleko i w moją stronę. Tylko pójdę daleko.
Masz ty? Klejnot.
Okej! No jest ze 100 metrów. <laughs> This is prank, bro! <laughs> Patrz, jakie zołzy! Dwoma rakietami naraz chcieli mnie poczęstować, a tu widocznie jedna wybuchła i rozwaliła drugą. Macie jeszcze? Patrz, jaka oliwa sprawiedliwa. O, gangreny. No, jedna, nie dwie! Chciało wam się dwoma naraz mnie poczęstować. No i dobrze. No, gdyby poleciała prosto, 75 metrów leci. No, a mieliśmy partię, co przelatywała 15 metrów. Jaki szczęśliwy.
A cześć wy?
<laughs> No, w Sylwestra tylko dobra, będzie dobrze. O, o, Andrzej się nie nachyla, bardzo dobrze.
Fajne.
Fajna! Było crackling, był crackling. Ja widziałem tylko Andrzeja idzie i łeb w dół. To od razu to jest taki, to jest standard. Pyk, główka w dół, rura cała, cała.
Tak. No tak każdy ma, nie? Mi wybuchnie też.
Od razu łeb w dół, nie? To jest już...
Tak, o.
Opa, pa, pa.
O. Masz wariata.
I... Pryczek. Wiesz, o co chodzi, nie? Single shotcik z trzeszczącą tabletką. Ba!
Kurde, wyszło Andrzejowi. Fajnie.
Wyszło. Ty, to można taką tabletkę przykleić do rakiety. To szkoda, że to była ostatnia. Leć, kaczor, gaś! <laughs> Myślisz, że stanie na tym? Nie.
Ja kurde, nie wiem, czy to nie wybucha, pierdziele.
<laughs> To jest motylek. To jest motylek. <laughs> Ty tak nie rób.
Nie, nie, ja nie umiem, nie.
Nie, nie. Andrzej zrobił takiego, że wrócił do nas. Andrzej, single shota i przed nami rzuć tam.
Gdzie? Co?
Tam masz te screamowe, bezpieczne. Nie, tam dalej masz za tobą, koło tej rurki. Ty nawet przy motylku uszy zatykasz?
Bo właśnie wiem, że takie są.
No ale to nawet nie jest huk, to jest pierdnięcie. Ty to mnie zaskakujesz po prostu. Bo teraz kamera cały czas ta kaczorka i jego zachowanie podczas odpalania fajerwerków. <laughs> No nie gadaj, ja nawet tu się zatyka.
Fajne.
Ale ile dymu robi.
O!
Ty, a jak to daleko leci? Ty, te screamowe to są sztos od Pyromaxa. Mamy jeszcze jednego. Puścik to bez ręki pewnie odpalą. Dawaj, urwij mu ogonek, wrzucimy go do tubki. Będzie lepszy wystrzał. Trzymaj tę tubkę. O, dawaj, do tubki. I to w powietrze chyba. Czy też pod kącikiem? Dawaj pod kątem.
Pod kątem?
No jak? O tak, zobacz. O. O. Ło! Ale poszło!
Ale to jak sobie leci jak chce. Jak jest.
To masz do plecy.
Ty, ale to wywaliło normalnie do tyłu. A co on tu robi? Andrzej Rakietki. Musiałem go nagrać, to nawet przy rakietach uszy zatyka. O.
Chyba do góry jajcami.
No dawaj. Poleci pewnie. Ło!
Co to poleciało w górę?
Masz kuleczkę, Tamagotchi. Mogliby trochę lepiej ten papier ogarnąć, nie? Ale tak to fajnie wygląda. Te Tamagotchi. Andrzejowi się rakietki spodobały z ręki. Zobacz, wariata. Nie ma to jak strzelać na starej opuszczonej drodze, nie? Zobacz go, ty zobacz!
O, ten ostatni był dobry. Nie?
Fajne, fajne, młodzieżowe.
Takie młodzieżowe. O, patrz pan. Andrzej, zobacz. <laughs> Andrzejowi nie musisz długo mówić. I Muerte fajne. Puu! Dobre.
Teraz kamerka porównamy.
Co?
Porównamy z kamerką.
Dobre. Z hamerkiem. Hamerek to się... Słabszy.
Nie ma.
Słabszy. Dobra, teraz przygotujemy coś ekstra. O, teraz idziemy z lampkami choinkowymi. Dam, dam, da, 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 dam, dam. O. Dawaj, Grzesiu, nie wdygaj ją, weź to. Bo to i tak wszystko spadnie, i tak wszystko spadnie, ale to ma ładnie wyglądać. Za dużo się maskalety w Walencji naoglądałem. <laughs> Patrz, Andrzej nawet wokół drzewka obwiązuje. To jest wariacisko. To jak ładnie dyndają, nie?
No.
Ładnie to wygląda. Kurde, zobacz, wariata. Kaczor, idź mu pomóż.
Idę, idę, idę.
O, i zdjęcie na miniaturę będzie. Pyk, chłopaki wieszają, a bombki dyndają.
Nie, dosłownie bombki.
Bombeczki! Strzałeczka, bombeczka, ty statywu nie wziąłem. No kaczor, no dawaj, dawaj, no pomóż Andrzejowi, nie widzisz, że sobie nie radzi chłopak.
Wejdź nagnij to.
Weź taki drzewo. A tu akurat wycina jest. Wycinałem wszystko, co leci po kolei. I tędy chyba wyjeżdżałem, ciężkie sprzęty, będzie tak, będą takie pola.
No dobra, to już powoli.
O. Ty, dobra, idę się schować za auto już, bo to wiecie. Ale pięknie to wygląda. Powiem ci, zacnie. Odpalaj, Andrzej. <laughs> Najlepsza kryjówka samochód. Uciekaj, głupcze! O, przyjemny basik. Przypomniała się maskaletta we Włoszech. Gdzie? W Walencji.
A zasłona dymna.
Hiszpania. Jaka zasłona. Ty, sama maskaletta fajnie waliła. Ale te szeleczki z opóźnieniem. Jak z archiwum Mix, nie? Ale fajnie waliło, fajnie czuć było ten basik. No to w Walencji to wyobraź sobie, to ma 15 gram, a w Walencji ma 40. O, ile liści.
O kurna, jakie pobojowisko.
O, tak jak po dobrych petardkach, tak. Liście czk, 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 czk. Przetrzebiłem, wszystko poszło. Elegancko, elegancko. Dobra, mamy jeszcze parę kolposków do zabawy, więc widzimy się za chwilę. Kolposik w oponie. Dawaj! Odpalaj! Jak on biegnie z tą torebeczką, jak dziewczynka. Kurwa, bo ostrość zgubię! O!
Jest meduska.
Poszła ładnie. Pa.
Ach.
Idziemy zobaczyć.
Stare, dobre.
Ale to chyba słabsze kolpo, bo nie widziałem titanium salute. No kiedyś pamiętam, były dwa rodzaje kolposków, z titanem i bez tytanu. I tu jakoś titanium nie widziałem. Mamy jeszcze te Fierce Devilki małe. Kosteczki, jest oponka. Ui, jak się dymi. Ty, chyba podskoczyła. Wiesz?
Tak, podskoczyła.
Chyba podskoczyła delikatnie, zobacz.
Mhm.
Łyk.
Tak, bo ona była tutaj bliżej, nie była tam.
Pachnie paloną ziemią.
Może tak. Taka, do góry.
Tak, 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 kaczor, uciekaj! Bo tu będzie ziemia latała wszędzie. Gruby się musi schować gdzieś dobrze. Co? Mhm. Stary jak asasin, dawaj, odpalaj w kreciej norze. Stary jak asasin, schowałem się za brzozą. Zniknie krecia norka? Wow! Ty, efektowa to była! Ale brynza! Ty jak się schował za taką cienką brzózką, ty! Dobrze za to się nie schowałeś, kaczor!
No właśnie tak pierwsze to chciałem za tą chciałem się schować.
<laughs>
Za tą tu wolałem.
Ty, efektowna była! Ale lipa! Ty! Ale mimo iż efektowa była, kopczyk wyczyściło.
Dobrze, że dobrze przygłuszył.
Jeszcze mam ze dwie. Ty, jaka kość.
To nie jest poroże?
Nie, to jakaś kość, miednica chyba. Albo dzika skóra. Kaczorek się boi dzików. Co wy myślicie o tym? Tutaj w ziemię, żeby kolposka wsadzić? W te błotko.
No, tu się dziki wsadzają.
Tylko trzeba od bezpieczną odległość, bo kamienie są. Wiesz, żeby komulcem nie dostać, wiesz. O! Ty, dawaj, wsadzimy tu kolposka w błoto. Kurde! Ty jesteś dobry! Ja se idę na...
Słyszałeś, jak coś tam spadło?
No, kamyczki. Ja se idę. Odpaliłem! Ja szybko kamerę wyłączam. Ty! Odpaliłem! Nie było gotowi czy nie? Odpaliłem!
Dobra tam. Myślałem, że już spierdzielili.
Nie. Trochę błota tylko jest. Nie ma tragedii.
I trochę wyczyściło.
A. Nie.
Ui, ale żeś rzucił. <laughs>
Ty, to wybuchowe.
A co byś chciał? O! Uuu, ty, poleciał. Kaczorek jak za nami stanął, ty! Nie bój się, mordo!
Bo ja obserwuję, gdzie to celuje.
Kaczorek, mordeczka.
No ja już widzę, jak ono nagle inaczej się ułoży.
A się wbiła.
Tak.
Takie latające.
Nie, no ładnie się układają przodem do
Dobrze obciążone są.
strony rzutu.
Wyważone, o. Grzesiu, żeby nie było, masz karabineczek. Proszę. Odpal sobie karabineczek, Andrzej, a do ciebie mam Tamagotchi. Proszę, Tamagotchi.
O, to mogę ci.
Od wujka importera Piromaxa. Ty, a może Tamagotchi jakoś połączymy z karabinkiem? Dum, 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 dum. Daj mi ten karabinek. <laughs> Taśmę?
No.
Czekaj, gdzie mam taśmę? Kaczorek, weź motylka. Czekaj.
Co, bez lądu?
No to masz ląd. On jest dobry. Dajesz mu do ręki, a on jeszcze... O!
Kaczor dziurawe paluszki.
On myśli o Dubaju.
A.
Odlot!
No tak.
<laughs> Masz z tego sobie weź lącik, Grzesiu. Wrzuć tam do siateczki. Masz z tego sobie ląd weź. Jaki tu ładny, opuchnięty chłopak jesteś.
Kurde.
<laughs> Nie, żartuję. Dobra! Dawaj. Ten karabinek, co robił Andrzej, wrzuca do torebki pełnej fajerwerków. Czyli tam mamy dwie krzeleczki Fierce Devila i mamy... No to już? Łe. O! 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 Jedna dziabnęła. Myślałem, że będzie jakiś wow. Łe! Łe! <laughs> Ale lipa! Gruby też coś odpali. Więc kochani, zapraszam na noworoczną wyprzedaż do Pirohita. Instagram Machony69. Pamiętajcie, nie próbujcie nas pod żadnym pozorem naśladować. My to robimy tylko i wyłącznie w celach rozrywkowych. Nie próbujcie pod żaden sposób nas naśladować. I gruby odpala sobie na sam koniec kolpo! Kolpo, to było kolpo. Relikt przeszłości. No. Gdzie ten kolpo dziabnął? Ty chyba tutaj, bo tak trawa zmielona jest.
No poskoczył trochę.
Tu.
No. No to tyle. Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę. Subik, dzwonek.
Konieczny.
You touch my la la la. <laughs> A, ta mordka okrąglutka. Nara!